Hej wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem dotyczącym książek, które zalegają mi na półkach, a nie przeczytałam ich w tym roku i planuję, a raczej zmuszam się do tego, żeby przeczytać je na pewno w dwa tysiące dwudziestym drugim. Mówiąc szczerze, jak przygotowywałam się do tego filmu, troszkę się przeraziłam, ile mam tych książek nieprzeczytanych, także będzie to dosyć może trochę długi film, chociaż nie wiem. Spróbuję Wam wszystkie pokazać. Część tu mam dosłownie na kolanach mi leżą, reszta tu, jeszcze tutaj są dwie, więc generalnie jest ich dosyć sporo. Pierwszą książką, yy, która, a raczej pokażę ją w parze z inną książką, one nie mają nic ze sobą wspólnego, aczkolwiek yy, jest pewna historyjka do nich. Jest to Akademia Mrocznych Zaklęć, yy, Próby Śmierci, czyli to jest yy, pierwszy, pierwszy tom z serii Akademii Mrocznych Zaklęć i yy, Rok Próby. Yy. I teraz tak, historia jest taka i co je łączy. Obie te książki kupiłam stacjonarnie w Empiku, czyli po ich powiedzmy regularnych cenach i obu z nich nie przeczytałam. To po pierwsze, a tak się nie robi, bo generalnie jak się chce kupować na Empiku, to się kupuje przez internet, nigdy nie kupujcie w stacjonarnych sklepach, bo jest dwa razy drożej, sorki, sorki Empik, ale tak jest. Eee, więc, co do Akademii Mrocznych e, Zaklęć, to y, ja tą książkę kupiłam, bo Winidia bardzo dużo, wydawnictwo Winidia bardzo dużo na swoim Instagramie, y, kiedy wychodziła dru- druga część, to bardzo dużo pisała właśnie o tej książ- o tej, o tej, o, o tej akademii i generalnie wtedy się trochę zachęciłam, no ale niestety jakby nie przeczytałam tej książki, pomimo tego, że ona jest dosyć um, krótka i ma bardzo mało tekstu na stronie y, i powinno się ją szybko przeczytać, to jakoś tak nie miałam nigdy ochoty, żeby po nią sięgnąć, więc okej, nie, nie, nie planuję przeczytać w dwa tysiące dwudziestym drugim. A jeśli chodzi o rok próby, to mnie, mnie zainspirowało to, że jest tutaj napisane, że to jest młodzieżowa odsłona opowieści podręcznej. Ehm, I wiem, że dałam to mojej mamie, moja mama to przeczytała. I nie pamiętam, co mówiła, czy mówiła, że to jest chyba tak średnio z opowieścią podręcznej, ale mm, cóż, to mnie zainspirowało, zainteresowało i jakby dlatego wzięłam tą książkę. Być może kiedyś ją przeczytam, chociaż ona z drugiej strony ma dużo tekstu na stronie, jeśli można zauważyć. No ale y, to są takie książki, które myślę, że y, postaram się przeczytać w dwa tysiące dwudziestym drugim. Postaram się, żeby y, nic mi nie spadło. Kolejną książką jest reportaż y, Jacka Hołuba, Żeby umarło przede mną. Y, opowieści matek niepełnosprawnych dzieci. Są nawet dwa znaczniki, bo ja zaczęłam to czytać. Zaczyta- tu jest chyba kilka tych opowiadań, nie wiem, czy jest ich około pięciu. Tego pewna nie jestem, ale wiem, że zaczęłam czytać pierwsze. I z początku bardzo mi się jakby, hmm, czy to się podoba, czy to się może podobać w ogóle ta książka. Sposób przedstawienia wszystkich sytuacji, powiedzmy mm, ogólnie sytuacji, które się tutaj dzieją, jest bardzo taki ciekawy, powiedzmy. Także da się to czytać, ale jednak są tutaj pokazane bardzo straszne rzeczy momentami. Jak ja czytałam na początku, bo jakby, jak już mówiłam, nie skończyłam nawet pierwszego opowiadania, ale początek, początek czytałam i naprawdę było to, to pierwsze, przynajmniej to pierwsze opowiadanie, no tak dosyć chwyta za serce, nie powiem, że nie. I pewnie reszta z nich tak samo. Dosyć bardzo ważny temat, na który jakby na co dzień może nie zwracamy uwagi, a jednak występuje. I moja mama też to przeczytała, bo też jej to dałam i no też była dosyć, powiedzmy, w, w tym kierunku wstrząśnięta, ale mm, planuję przeczytać w dwa tysiące dwudziestym drugim. Jest to też dosyć krótkie, mm, chociaż ma oczywiście dużo na swoich stronach, no można zobaczyć, tutaj nie ma dialogów praktycznie w ogóle, bo to jest reportaż, ale yy, no w sumie nie mam nic więcej do powiedzenia. Na pewno przeczytam w dwa tysiące dwudziestym drugim i teraz przychodzę z książkami, które mam zamiar zacząć czytać już niedługo, może nawet dzisiaj którąś pierwszą część zacznę czytać, zobaczymy, bo e, ostatnimi czasy e, moja biblioteczka wzbogaciła się o cztery piękne książki. E, może pokażę Wam je po kolei, bo jest ich za dużo. E, a mianowicie Czas Żniw i cztery pierwsze części Czasu Żniw, czyli Czas Żniw. E, kolejną częścią, jeśli nie wiecie, a pewnie wiecie, to jest Zakon Mimów i on ma taką też piękną czerwoną okładkę. Później mamy Pieśń Jutra i koniec e, Maskarady. I, i oczywiście nie zaczęła, ja dostałam te książki na Mikołaja, tak więc dosyć niedawno, więc jakby totalnie siebie e, powiedzmy nie karzę za to, że wiecie, że leżą mi cały czas. Ja ich nie przeczytałam, bo ja je dostałam stosunkowo niedawno i będę zaczynać niedługo właśnie Czas Żniw, ponieważ bardzo mnie interesuje. Był taki straszny, wiecie, hype na te książki. E, I do tej pory jest, do tej pory ludzie je czytają i ja mam wrażenie, że większość osób je czytała i że one są świetne. Oczywiście nie wiem, po przeczytaniu sama sobie wyrobię jakąś opinię, ale chyba tych książek ma być całe siedem tomów, a ja mam cztery tomy, bo tylko cztery zostały wydane. A pierwsza książka jest z dwa tysiące trzynastego roku chyba, więc dosyć dawno temu. No, generalnie prezentują się one w ten sposób. Eee, I co? Są dosyć grube, powiem szczerze, w sensie długie, gabarytowo. Oczywiście najdłuższa <laughs> jest, jak tutaj widać, czwarta część, koniec Maskarady, ale zanim ja to przeczytam, to pewnie będzie już dwa tysiące dwudziesty piąty. Oczywiście żartowałam, aż tak długo mi może z tym nie zejdzie. Eee, kolejną książką, <laughs> chyba jej nigdy nie pokazywałam tutaj na kanale, jest e, Władca Pierścieni, e, no, część pierwsza, czyli Bractwo Pierścienia.
Chciałam, chciałam powiedzieć coś fajnego, ale chyba, chyba mi się nie udało. Kolejną książką jest Władca Pierścieni, Drużyna... Nie. Bractwo Pierścienia. Tom pierwszy. Dosyć duża książka, nie powiem, że nie. Spora. <laughs> Nie przeczytałam, a chyba kupiłam we wrześniu, tak mi się wydaje. E, czyli też jakoś tak, też powiedzmy, że nie tak dawno temu, no. Ma tutaj taką piękną obwolutę. Na razie jest w obwolucie, oczywiście będę czytać bez, bo nie wiem, kto czyta w obwolucie. Um, co ja Wam mogę powiedzieć? Cóż, klasyka fantastyki. Ja się dziwię sobie, że nie, nie przeczytałam tego jeszcze. Choć ja to zawsze mówię, mam wstęp do Władcy Pierścieni, bo przeczytałam Hobbita. Ale, <laughs> ale Hobbit to nie wszystko. Um, ja jako po prostu, wiecie, główna czytelniczka fantazy, fantastyki, to dlaczego nie przeczytałam e, klasyki fantastyki, czyli e, Władcy Pierścieni? Nie wiem, ale dlatego mam tutaj pierwszą część po to, aby ją przeczytać. Po to, aby po prostu znać, znać jakby klasykę z gatunku mojego ulubionego, że tak powiem. E, ogólnie jest to wydanie ilustrowane. Nie wiem, czy tu czegoś może nie zdradzę, no nie wiem, ale ma bardzo takie ładne ilustracje. Jest to duża książka, ma dużo, oczywiście wypełniona jest cała tekstem. Mm, w dosyć dużych rozmiarach, znaczy w dosyć właśnie małych rozmiarach, na, na dużej jakby, wiecie, o co mi chodzi, nie? E, że dużo ma tekstu na stronie, e, ale jako klasykę fantastyki muszę to przeczytać i wydaje mi się, że też będzie bardzo dobra książka, bo mi się świat Hobbita podobał, a zakładam, że yy, no to, to jakby wiecie, różnić się nie będzie z jakoś pewnie specjalnie, chociaż nie wiem, bo ja nawet filmów nie oglądałam, nawet chyba Hobbita nie oglądałam, więc ja nie jestem w tym świecie jakoś zaznajomiona, poza właśnie tym hob- hobbitowskim światem, który, który czytałam dwa razy, albo jeden i pół raza. Także no, yy, na pewno muszę przeczytać Bractwo Pierścienia. Przynajmniej ten pierwszy tom, bo to jest trylogia. Mam tutaj też książki, o które jestem troszeczkę zła, bo ja już je mam od maja, albo od końcówki maja. Ja dostałam je na prezent na, yy, no, na urodziny. Sama sobie te książki wybrałam, nie żeby coś. <laughs> I to jest, więc absolutnie tutaj nic, nic ten, że jakieś tam nietrafione książki. Sama je wybrałam oczywiście. I to nie znaczy, że się nasłuchałam jakichś tam opinii i dlatego nie chcę ich czytać. Po prostu jakoś tak nie było mi po drodze nie sięgnąć po nie, że tak powiem. Jest to go, Gołąb i wąż i Krew i miód. Oczywiście to, to nie jest, to jest... Chyba jest jeszcze jedna część, znaczy nie ma jej w Polsce, ale chyba jeszcze było Monsters and Gods, czy coś takiego, w sensie potwory i bogowie. Gdzieś to widziałam, taka biała okładka, ale ja nie jestem pewna. Tego w Polsce chyba nie ma. Raczej na pewno. I powiem wam szczerze, że miałam chyba ze dwa podejścia do tej książki, to jest tom pierwszy. Miałam chyba dwa podejścia.
No i co? No i nic. No i nie przeczytałam. Jakoś tak początek na pewno tej książki mi jakby nie podpa-, nie, nie, nie był w moim guście. Mm, nie wiem w sumie. Nie wiem, co było w nim nie tak. Chyba to, że tutaj strasznie przeskakujemy pomiędzy osobami. Czyli wiecie, yy, raz z perspektywy jednej, raz z perspektywy drugiej, raz z trzeciej. Ja nie lubię czegoś takiego. Jak już ma, jest książka, to z perspektywy jednej osoby. Maksymalnie dwóch osób, dwóch głównych bohaterów i to jest, czy jest okej. Ale jak mamy non-stop, in, jakby wiecie, z innych perspektyw, no to to mi się tak średnio podoba. Z tego co wiem, książka, którą bardzo chciałam przeczytać, czyli Battle Royale, um, na którą prawdopodobnie, może tak było, nie wiem, ale mm, były inspirowane, były inspirowane Igrzyska Śmierci, e, to znaczy bardzo podobny zamysł w Battle Royale, że właśnie tam ludzie się tam zabijają, coś tam, coś tam. Jest, bardzo chciałam to przeczytać, pomimo tego, że ta książka jest jakby pisana z perspektyw wielu, wielu, wielu osób, które jakby biorą udział w tym, ale tam to akurat może wydać się bardziej okej pod kątem tego, że nie wiemy, kto tak naprawdę jest tym głównym bohaterem i nie wiemy tak naprawdę, no, skoro ma jakby przeżyć jedna osoba, no to mm, nie obstawiamy tego głównego bohatera, bo zazwyczaj ten, kto przeżywa, no to jest ten główny bohater. A tam mogłoby być jakieś zaskoczenie, ale tutaj w takich, powiedzmy, książkach, które fa- fa- fabularnie nie są jakieś tam, wiecie, właśnie takie, jak Wam przed chwilą powiedziałam, że można by, powiedzmy, pisać z perspektywy jednej osoby, no to tak trochę mi to, nie wiem, nie wiem, czy podałam dobry argument, ale według mnie ja to tak średnio podchodzę do takich książek, które właśnie są pisane z perspektyw kilku osób i no, niestety. Ale przyznajcie, one mają prześliczne okładki. Ja bardzo lubię okładki tych książek, są piękne. Może grzbiety mają takie zwykłe, ale ta jest genialna, no naprawdę. Myślałam, że ten film będzie bardzo długi, ale w sumie to dobrze, że dopiero jest jedenaście chyba minut. Nie wiem, nie mam okularów, nic nie widzę. Yy, a mam do pokazania jeszcze trzy książki, w tym teraz pokażę Wam dwie, bo to są jakby książki, które kupiłam razem, ponieważ yy, są to książki, yy, wiecie, seria <laughs> i to są pierwszy i drugi tom. Yy, I mowa tutaj o Mieście Mosiądzu i Królestwie Miedzi. Dwie części tej samej serii, yy, które... Hmm, tak naprawdę nie mam nic, absolutnie nic do powiedzenia o tych książkach. Tyle, co możecie pamiętać, bądź nie pamiętacie, pewnie nie. Ale ja pamiętam, jak nagrywałam film chyba z T B R-em na lipiec, albo na sierpień, albo na wakacje chyba po prostu, na wakacje to było. I mówiłam, że kurde, chyba kupię Miasto Mosiądzu i sobie przeczytam, bo chciałam sobie przeczytać. I myślałam tak, może w sierpniu, może coś. Hmm. Kupiłam chyba w listopadzie. <laughs> Nie przeczytałam na, nadal, ale to jest spowodowane tym. Kupiłam te książki sama, yy, właśnie tak w listopadzie albo w październiku. Yy, I zaraz niedługo były Mikołajki. Jeszcze w międzyczasie miałam duży zastój czytelniczy.
I na Mikołajki dostałam chyba z pięć książek, cztery Wam pokazałam wcześniej, dostałam tam jeszcze jedną, którą pewnie y, będziecie widzieć na vlogu czy coś, albo już widzieliście, nie wiem. Y, jakby ta, te książki poszły w takie trochę zapomnienie moje, w sensie ustawiałam je na półce i sobie po prostu leżały, leżały, czekały i czekają tak do dzisiaj. Y, ale to nie znaczy, że, że, że się zniechęciłam czy coś, bardzo chcę nadal je przeczytać, tylko po prostu aktualnie w moim bliższym T B R-ze jest coś innego, ale one też są na, na pewno drugim planie, że już zaraz po tych będę czytać na pewno Miasto Mosiądzu. A jeśli chodzi o te drugie tomy, zawsze drugie tomy książek, to nigdy nie wiadomo, kiedy się je będzie czytać, zależy jak wypadnie tom pierwszy, więc o tym na razie nie wiem, ale to będę na pewno zaczynać niedługo, ale powiedzcie, prześliczne są te okładki. I to są takie, wiecie, grube. Bardzo mi się podobają. Musiałam aż zastukać, żeby, nie wiem, mogłam powiedzieć, że są twarde okładki. Nieważne. Ale w każdym razie wydaje mi się, że są bardzo dobre na prezent. Ogólnie moim zdaniem, jak się kupuje prezenty, to najlepiej kupować książki w twardych oprawach. Mm, jak się chce kupić takie, wiecie, zadowolić czytelnika. Nie wiem, to jest tylko moja subiektywna opinia, okej? Ale y, jeśli są prezenty, to fajnie, jak jest właśnie coś w grubej oprawie. No chyba że ktoś Wam powie, że woli jakąś tam książkę, sobie ku-, y, kupcie mu taką, ona jest tylko w miękkiej i to kupujecie taką i jest git. Ale jeśli sami z siebie chcecie kupić jakąś książkę, y, to ja Wam polecam kupować najładniejsze wydania i w twardych oprawach. W sumie to jest takie oczywiste, ale może nie każdy jednak zwraca na to uwagę, bo jak ktoś nie czyta książek, nie kolekcjonuje książek, to o tym nie wie. Mm, a to jednak daje dużo, moim zdaniem. O Boże, myślałam, że coś tam chodzi za mną, a to te bombki. Wracając. Mam nadzieję, że taka porada Wam się przyda, bo jeśli, tak jak mówię, ktoś nie czyta książek, to może nie jest tego świadomy, że wydanie też dosyć sporo robi, jeśli chodzi o prezent, bo, no bo zawsze się przyjemniej czyta. <laughs> I już ostatnią książką, mm, którą mam do przeczytania, e, którą dostałam też bardzo niedawno, bo to też było na Mikołajki. E, I też sobie ją sama wybrałam oczywiście. <laughs> To jest książka pod tytułem Czerwony Lotos. Bardzo chciałam Czer-, Czerwony Lotos. Em, bardzo chciałam już od jakiegoś czasu, ale tylko co byłam na przykład w świecie książki, gdzie ten Czerwony Lotos zawsze był, to zawsze kosztował czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt. Za książkę, która ma niezbyt duże gabaryty. Ona jest ogólnie nie tyle co tutaj jest, wiecie, em, nie ma jakoś tak dużo stron, bo ona ma chyba, nie wiem, z trzysta, no czterysta stron. To ona ogólnie jest bardzo mała pod tym względem, że możecie sobie zobaczyć. No, generalnie jest mała. Dlatego jak widziałam tą cenę, to mówię, mhm, no na pewno. <laughs> Generalnie no nie wiem, dlaczego ta książka jest taka droga, bo jakby wiecie, okładkowe ceny zawsze są drogie, ale w świecie książki, jak wiecie bądź nie wiecie, zawsze jest promocja na pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt procent na drugą książkę, ale, aczkol-, ale aczkolwiek to i tak było dosyć dużo dla mnie. Mm. No generalnie no rzadko kiedy się kupuje, e, książki po takich, e, Hmm. Uświadomiłam sobie teraz, że mam jeszcze dwie książki do pokazania. Okej, dobra, ten film będzie trochę dłuższy niż myślałam. Ym, wracając, bo gubię wątek. Ym, dużo, dużo, dużo jako cena okładkowa za książkę w miękkiej oprawie, dosyć mało gabarytową, nie wiem czemu. Rozpowiadam się o cenach książki, bo powinnam mówić o książkach. Z tego co wiem, Zuza Zaksiążkowane to czytała. Czytała drugi tom też Panią Ciszę i bardzo jej się to podobało. I jakoś tak się zachęciłam do tej książki, a później zobaczyłam, że mają też w audiobooku, mam tą książkę. I mam też Panią Ciszę w audiobooku, ale zawsze to wolę mieć, jakby wiecie, swoje książki. Jak na przykład ostatnio Malowanego Człowieka przesłuchałam. Tak mi się bardzo podobał, że strasznie bym chciała mieć to najnowsze wydanie Malowanego Człowieka w tej grubej oprawie. Ono jest prześliczne. Yy, pomimo tego, że już czytałam, ale wątpię, że sama sobie będę kupować takie, wiecie, coś, co już przesłuchałam, ale jeśli chcecie na prezent, to może być. <laughs> No to było słabe. Dobra, bo bym zapomniała właśnie jeszcze o ostatnich książkach, yy, albowiem jest to seria o Lipowie Katarzyny Puzyńskiej, Motylek, yy, Więcej czerwieni i jeszcze mam trzeci tom w domu. Nie pamiętam, jak się nazywa trzeci tom, sorry. Yy, ale głównie brałam te książki ze względu na moją mamę, bo ona czyta kryminały. A, znaczy, jeśli już coś czyta, to czyta kryminały zazwyczaj, a ja w kryminałach to za bardzo nie. No nie mój klimat, aczkolwiek myślę, że no może mnie najść taka ochota, powiedzmy, gdzieś tam, wiecie, w trakcie roku na jakiś tam kryminał, no to sięgnęłabym sobie po Motylka na przykład. Mm, I czemu by nie, bo leżą u mnie na półce. I też y, tak naprawdę w pewnym momencie gdzieś w tym roku miałam tak coś, a może bym wzięła, a może bym wzięła. No nie brałam, ale może bym jednak kiedyś wzięła te książki. A z tego powodu, że mamy trzy tomy i prawdopodobnie może się będą jeszcze ta, ta kolekcja te, tej serii o Lipowie będzie się powiększać, to yy, myślę, że też bym chciała, jeśli mi nie najdzie ochota na kryminał, może, to na pewno sięgnę po to. Na sto procent. I to by było już na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Jeśli Wy macie jakieś książki, które Wam zalegają cały czas na półkach i nie możecie ich przeczytać i chcecie sobie postanowić, że przeczytacie je w dwa tysiące dwudziestym drugim, to napiszcie mi ich tytuły w komentarzu, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie.
I'm gonna ask my love to marry me on Christmas Day this year.